W niedzielę po godzinie jedenastej został podrzucony przez dwie osoby, jak wskazuje zapis monitoringu, ptak, którego dostarczono prawdopodobnie żywego. Nie miał on jednak szans na przeżycie, gdyż został przyniesiony w plastikowej reklamówce.
Pakunek został podrzucony w niedzielę po jedenastej. Były to dwie osoby, ale ja tutaj nie chcę e, tych osób w jakiś sposób piętnować, bo te osoby zadały sobie trud, by tego ptaka, ja liczę, że to był jeszcze ptak żywy, przywieźć tutaj, tylko już nie, do, nie dokonały tego trudu, żeby poinformować kogokolwiek, że ten pakunek zostawiają na klamce, na klamce do Ośrodka Edukacji Przyrodniczej.
Nadleśnictwo, choć mimo że nie ma takiego obowiązku, przyjmuje chore i dzikie zwierzęta. Jednak jeśli, tak jak w tym przypadku, dzień jest dniem wolnym od pracy, warto zgłosić się do najbliższego weterynarza lub powiatowego lekarza weterynarii.
Na tą chwilę nawet nie mamy prawa tych zwierząt brać i w jakiś sposób im pomagać. My to robimy jako leśnicy, bo uważam, że no, od tego jesteśmy leśnikami, bo las dla nas to nie tylko drzewa, ale też zwierzęta, które w tym lesie żyją i czujemy się za nich odpowiedzialni.
Jeżeli już zdecydujemy się na pomoc dzikiemu zwierzęciu, przede wszystkim pamiętajmy o kilku podstawowych informacjach.
Po pierwsze, jeżeli mamy do czynienia z młodym osobnikiem, czyli osobnikiem, który się e, narodził w tym roku, najczęściej matka jest gdzieś w pobliżu. Dotyczy to zarówno ssaków, jak i ptaków. I tutaj apel, by tych zwierząt nie ruszać. Jeżeli już decydujemy się pomóc dzikiemu zwierzęciu i widzimy, że to zwierzę jest potrącone, bo tutaj w przypadku tej słomki akurat ona miała potrącone skrzydło, to ratujmy, ale do końca. Przede wszystkim, jeżeli już ktoś zdecydował się przynieść to tutaj do nas, do nadleśnictwa, to prosiłbym i apeluję, żeby nas o tym poinformować, że coś takiego robimy.
Pamiętajmy, jeżeli zwierzę było żywe, to do jego uratowania brakowało tylko jednego telefonu.